Witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Corle i zapraszam do kolejnej części przygód w grze Get Even. No to wróciliśmy do szpitala, powitaliśmy się z naszym kolegą Redem, co klepie biedę. Pora na nas <laughs> wyruszyć dalej, znaleźć kolejne sekrety.
Time to make sense of
This mansion Rose's text referred to.
Ej, kolego.
Time to make sense of
This mansion Rose's text referred to.
I believe she meant Bertarelli Hall. Ring any
Bells?
Should it?
The Pandora will let us know either way. I've left a photo out especially.
Focus on it and let's see what happens.
Okej, no i już wszystko wróciło do normy. Nie wiem, dlaczego zresetowały się pewne ustawienia. No dobra, Pandora czeka, ale czekają też nagrania, lektura.
Eric, is that you? Fuck, my head is killing me. I was out with Rose. I tell you, that girl is one fucking surprise after another. Who'd have thunk a girl like that would know how to party? She's pretty messed up though, man. You know all that stuff we were joking about before? Yeah. Yeah, that. I'm serious.
Robi się ciekawie, taka śmieszka, imprezowiczka. No dobra, może jakieś maile będą od niej. Jutro masz wielki dzień, ale musimy jeszcze ustalić parę kwestii. Być może jeden z kolegów będzie musiał zostać wykolegowany z tej akcji. Jeśli wiesz, o czym mówię, mam nadzieję, że ci to rybka. Robotę wykonamy tak czy siak. Sugar, Sugar, czyżby to było od Rose właśnie? Mamy jakieś tutaj pseudonimy, nic więcej. I do Sugar. No dobra. Ktoś zaczął sypać, musimy być bardzo ostrożni. Wytropię tego gościa, ale miejcie oczy szeroko otwarte. Nie chcemy przecież zwracać na siebie uwagi. Podpisać by się mogli, <laughs> tak? Ja wiem, że to tajne wiadomości, no ale... Musimy mieć zdjęcie satelitarne jego domu w wysokiej rozdzielczości. Zajmij się tym natychmiast. No dobra. Przynajmniej się nie rozgadali jakoś wyjątkowo mocno.
Do you like the new safe house? Cozy little place, isn't it? Perfect for the task. I'm sure our mutual friend would approve. Anyway, make yourself at home, begin your preparations. If you need anything, you let me know personally and I will take care of it. You have 3 weeks and no excuses. Don't disappoint me.
Coś tu mamy? Nic. Zdjęcie jest tutaj, ale zdjęcie to na koniec. Co Jasper Prado robił w tamtym budynku kilka dni przed porwaniem Grace? I czemu ktoś widział tę grupę najemników na treningu strzeleckim? Czy to była jakaś kryjówka?
Where the fuck are you, Jasper? Eric just called and says he hasn't heard from you since yesterday. If I find out you're on another bender the day before the job, so help me God. Do you have any idea how important tomorrow is? I need you on your A-game, Jasper. So if Eric tells me they found you sucking on a hash pipe again, I will chop your balls off with a pair of rusty fucking hedge clippers. Call me.
No a może na kacu on ma właśnie większą wydajność, dodatkowe procenty, te sprawy. Spokojnie. Czyli chcesz aż 295 funtów za dokładnie ten sam mikrofon ścienny, BFG i tak dalej, który w zeszłym miesiącu był warty 235? Wal się, koleś, mogę dać ci 250 razem z dostawą, gra? <laughs> Tak. I to też nasz cukiereczek, albo cukiereczka. Chodźcie tu, gadu gadu. Jasper z Rosso, a czy Rosso to jest Ross? Okej, jesteśmy gotowi, tylko tego nie zwal. Za kogo ty mnie masz? Nihilistycznego psychola, który uwielbia się popisywać? Serio? Ja jestem pro, ja i moi chłopcy, a razem byliśmy na jednej wojnie. No, czy innej. Załatwimy to szybko i czysto. Powiedz lepiej tym swoim chłopcom, że dzisiaj nikt nie może zginąć, ani nawet zostać ranny. No jeżeli to akcja z wybuchem, to nie za bardzo wyszło. I chyba wszystko, co tutaj się kryło. Nic na podłodze, nic na suficie. Lecimy. Takie życie. Takie życie.
How deeply intriguing, Mr. Black.
It seems you do have some.
Some memory of this place.
Which means what, exactly?
I wouldn't want to speculate at this point. I'm sure the
I'm sure the implications will become clear.
So, what am I looking for here?
Rose? Jasper?
Jasper, perhaps even both.
Let's just see what we can find out, shall we?
Wszystko lepsze niż szpital psychiatryczny. Pokój dochodzeniowy. Na ten moment nam niepotrzebny do szczęścia, ale coś się kryje w tym miejscu. Warto było to znaleźć. Jest ramka. No i bach.
Fingerprints identified. Rose Atkins and Jasper Prado.
Rzeczywiście jest szansa, że ich dorwiemy. Obu.
I knew they'd be sending their inside man, but I never knew he was so fucking gorgeous. How you doing, sweetheart? I'm Jasper, and I'm very pleased to meet you.
You can cut the flattery, Mr. Prado. I know who you are. Our employer has filled me in.
Filled you in, lucky bastard.
I'm sorry?
Nothing. Nothing. I get it. You're a professional type. I suppose you want to see the setup. Cross the I's, dot the T's. All that shit.
Yes, Mr. Prado. Please, show me round.
Kropkę nad X-em postawić.
Their first meeting. That's a start. Get as much information as you can, Mr. Black. Be meticulous.
Understood.
Rzeczywiście robi się dziwne. O, tam ktoś jest. Robi się dziwne, że znamy to miejsce. Czyżbyśmy też byli mimo wszystko zamieszani w całą akcję? Że tam ktoś mógł nas obserwować, ale zastanawiał mnie ten korytarz. Czy jest tylko po to, żeby się schować przed ewentualnymi problemami? A, on jest po to, żeby wstukać kod. Jakbyśmy wyciągnęli z poprzedniego pokoju, ale jakbyśmy mieli 100%, to może coś byśmy zdziałali. Nie tym razem. No dobra, mamy być cierpliwi. Jeszcze tu podobno wrócimy, będziemy mieli okazję powpisywać kody, o ile no oczywiście wcześniej zdobędziemy. Tam nas kolega nie widział, za to my powinniśmy mieć jakiś obiekt do stworzenia. Chyba jesteśmy za daleko niestety. Ktoś jeszcze tu jest? Znów ktoś chciał zdobyć dostęp do moich danych. Zrobisz z tym coś czy nie? Zacznij odbierać telefony albo licz się z konsekwencjami od Roberta. Dobra, Robert, bez stresu, bez stresu. Teraz tak, żeby nie wejść temu tutaj w paradę, to zbudujemy skrzynię. I tu też coś zbudujemy. <laughs> Tak. I to nam powinno chyba wystarczyć, żeby jakoś przejść to niepostrzeżenie. Mam nadzieję. Jak daleko to się odwracasz? O! Zaciągaj się, zaciągaj. <laughs> Tak, głęboko. Albo nie zaciągaj się, bo każda śmierć nas to drogo podobno kosztuje. Gdzieś coś... O, jest w okolicy. Ale niestety nie tu. Coś jest na stole, chętnie bym to zbadał. Co ty robisz, kolego? Co to za... Dom Ramseya. Rzeczywiście mają jego dom. Czyli to, o czym mówiliśmy. Coś jeszcze tu leży, coś jeszcze jest. Aha. Chyba chodziliśmy po tym domu. To mamy strzelnicę. Czyli to, co słyszeliśmy wcześniej, to nie była wcale bójda na resorach. Teraz zbliżamy się do kolejnego punktu. Jest. Cokolwiek tu się kryje.
Fingerprints identified. Jasper Prado.
Alcohol, Mr. Prado. I thought you said you were a professional.
Oh, hey now, Missy. It's not for me. The boss man has sent some of his own men as backup, you know. It's for those boys. A happy team is a productive one, no?
And a drunk team is a dead one. Robert won't take this lying down. And he has resources of his own. You'll need to be alert.
Okay, I get it. It's off the menu, right?
Tylko flaszki, tylko flaszki. No dobra, chętnie bym zobaczył, nie wiem tylko czy ten gościu za nami się nie odwraca, czy na stole wszystko, tu jeszcze jakieś zdjęcie było niestety. O właśnie, to. A nie, to to widzieliśmy. Jeżeli to był dom, to w takim razie nie widzieliśmy tego. No dobra, do domu Ramseya się nie będziemy włamywać, więc tyle co tu po nas. Trzeba było jakoś aktywować tamten punkt. Chyba że nie wiem, czy tam coś nie ma, tak? O, tu są jakieś ślady. Może nasze, tak? Może my już tu byliśmy. Zobaczymy jeszcze, czy nie ma przejścia za tą strzelnicą. To nie jest zbyt może mądre, chociaż jak nikt nie trenuje, to czemu nie? A i proszę bardzo, tak to właśnie wyglądało na mapie, ale dalej nam brakuje obiektu, który moglibyśmy aktywować, żeby łatwiej się przedostać. No i czy na pewno on nas nie zauważy? Jak się odwróci w tamtą stronę? Okej. Czy tu patrzy? No, tam się odwróć. Okej. Że nie było żadnych guys? Guys? Coś się tu dzieje. Za dużo wypiłem. Jest ten obiekt, tak. A tu jest. Jest, jest, jest. To wiele tłumaczy. Dziękuję bardzo. Podoba mi się ta mechanika, czy też ten mechanizm tworzenia obiektów, żeby przejść tutaj bez zabójstw. Czyli tak to... Tylko nie rozumiem tego jednego gościa tam na dole. Czego on pilnuje?
No way I imagined that.
O, o. Zdawało ci się, zdawało! Co za pierun. Prawda, wygoniliśmy go tam. Ale nie wiadomo, którędy pójdzie, czy nie będzie wracał. Wątpię, że się zatrzymał na dłużej. O właśnie. Wraca na posterunek, tyle dobrze. No chyba i tak postaramy się wejść jakoś na klatkę schodową. Że wykorzystamy moment właśnie jak kolega wraca na swoje stanowisko. O. Nie, nie. Żadnych kolegów, nie wołaj kolegów. O, to było dość niebezpieczne. Jestem dosłownie o włos od kliknięcia wyślij i poinformowania całego świata o twoich nietypowych zajęciach. Trafiłbyś za kraty na długie lata, więc nie przeginaj. To do nas? My mamy współpracować? A są kroki. A moment, moment, te kroki wcale nie prowadzą do góry. Ale znowu co w takim razie kryje się u góry? <laughs> Tak. Jak możemy tam wejść? Wcale nie po krokach, to może znajdziemy tu jakieś materiały dowodowe. Ech. Tyle ścieżek, jeszcze zapis nam tu zrobili. No dobra, to w takim razie idziemy zbadać kroki, bo góra wydaje się tak być następnym punktem zwiedzania.
O właśnie, znów pokój dochodzeniowy. Trochę jak w psychiatryku. Tyle miejsc, tyle miejsc. Zbadaj. Jestem przerażona nieudolnością tej grupy. Czas wziąć się do roboty. Dość już mam udawania, że Ramsey cokolwiek dla mnie znaczy. Rose. Trzeba czasu, żeby zinwigilować całą rodzinę, paniusiu. Ale już to ogarnęliśmy, więc morda w kubeł. Stefan. Okej, Stefan Ross, Stefan Ross. Kolejne mapy. Pójdziemy za krokami. Że nie wybrać się za daleko. No to jest jedno pomieszczenie. Jeśli nie zamkną za nami drzwi, to spoko.
Interesting. Your current
Current location matches coordinates
from which FDG servers were remotely accessed. There should be an open terminal nearby. This could
give you the information we're looking for.
Pewnie tak. Punkt. 3 kropki, 2 kropki, 4 kropki tu będą. No to przegarniamy was.
Partial security ID. Fingerprints identified, Rose Atkins.
Okay, so we contact Ramsey. We say, give us the memory gizmo or your girl gets it. That's it.
That's it.
What if he says no?
He won't.
You said he don't much care for his family. What if he just...
He won't.
To ci asystentka. A tak go podrywała. Ech, co ludzie są w stanie zrobić za gogle VR? Nie, nie, przeczytaj, przeczytaj, <laughs> tak to... Sprawdzić połączenie serwerowe zrobione, sprawdzić dostęp do monitoringu zrobione, czy możemy w dowolnym momencie wyłączyć monitoring? Zabić Jaspera za złamanie mojej karty dostępu. Z wielką przyjemnością. O. Dlatego nasz kolega Prado tu musiał zginąć. No dobra, odpalimy chyba w takim razie monitoring. Tu prowadziły ślady. Tylko żeby nas to nigdzie nie przeniosło.
Shit, I'm still missing some data.
A, no to tyle dobrze. Czyli jeszcze szukamy dalej. Na innych piętrach. Chyba. Żadnych kartek, żadnych dowodów. O!
Neutralize? Well, the less I know about that, the better, I suppose. As long as it doesn't change anything. I'd better be able to trust you, Atkins. That would seem to be the case, yes. Keep me updated. And let me know the second she arrives at the safe house.
Okej. A jednak trzeba rozglądać się dość mocno.
Tylko ładnie gra. I tyle, żeby się tylko nie dać wystraszyć. Okej, ktoś tu jednak chodzi. A było tak miło. Bez tego kogoś. Kolejne dowody gdzieś w okolicy. Okej, dużo tego. Pierwszy wóz parkuje, drugi przyjeżdża, goście z drugiego wozu mają 6 minut, ekipa w pierwszym samochodzie ogarnie wszystko. No dobra, no taki rozpisany plan, myślę, że nic jakoś mocno istotnego. Szukam tylko punktu zaczepnego dla naszej kamery. O, mamy.
DNA found. Rose Atkins.
You calm down a bit, would you? Christ.
What? I'm calm. I'm perfectly calm.
You're on edge. I can feel it in my bones. I didn't get where I am today without knowing when a fella's on edge. You're so on edge, you're like a fucking razor.
That doesn't even make sense.
Fuck you. Why is this so important to you anyway?
I'm invested, that's all.
Ah, you've been promised something.
That's none of your business.
Zawsze obiecują. No dobra. Kolejne dokumenty na szybko. Kierowca pierwszego, okej. Prawa, lewa, ręka. Ramseyowi nasze żądania, zaplanować spotkanie, Ramseya do podziemi, wymianę. Tylko dlaczego my pamiętamy to miejsce? Czyżby Ramsey już nas wysłał wcześniej? Na akcję. Dobra. Reszta jest chyba w drugim pokoju. Niestety tam będziemy musieli się postarać, żeby nie wpaść. Czy jak dobrze pójdzie? Kolego, bo my tu mamy dochodzenie. A z tobą to tak średnio w parze. Tym bardziej, że... O, co się nie odwracaj. <laughs> Tak. Tu jest. Dobra. Dajcie to.
Fingerprint found. One matching profile. Thomas Hill.
Thomas Hill. Najgorzej, że Thomas obserwuje wiele kartek. To jest dla nas duży problem, bo musimy go jakoś odciągnąć. Nie ma żadnych punktów, żeby ewentualnie aktywować hałas czy cokolwiek innego, no ale... Będę o 22, jasne, jak tam chcesz, nie jestem Robert, zrobisz co chcesz, chyba zdajesz sobie sprawę, kolacja będzie w lodówce.
Leonora ma na imię. Dobra, on się trochę tak potrafi wiercić i odwracać prawo-lewo. Te kartki, czy to jest coś... Ale to jest chyba wszystko, co my znamy. A może to jedno zdjęcie nie? Z drugiej strony szkoda trochę kolegi, żeby miał tu ginąć. O, drzwi. No ładnie. Zawsze możemy go wziąć na metodę guys, guys. Muszę to przemyśleć. Śmierć jednego strażnika w zamian za dokumenty. Nie wyglądają na istotne. No może to jedno zdjęcie jest. No mam z nim problem, bo teoretycznie jest no smoking, nie powinien tu palić, ale chyba sobie wyjdziemy na ten moment, pójdziemy do góry, zobaczymy, te kropki raczej nas odnoszą od tego punktu wyżej. I może coś jeszcze zmieni w obecnej tu sytuacji. Ktoś go zawoła na dół albo coś. Próbowałem też wymyślić jakiś sposób, żeby było guys, guys, chodźcie na dół albo coś, ale nie, no. Taki pech i tu kolejni. No dużo łatwiej by było wejść, zastrzelić wszystkich, zebrać materiały i cześć, jesteśmy w domu.
All good, everything in order.
No tak, ja wiem, czy gra gitara. Czekaj, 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 tu nic nie gra, nie wychodź. Stój tam. Otóż to, mamy dwa punkty, za którymi możemy się schować. Tylko jeżeli tamten ma w planach tak stać, że nie być no, proste zadanie. Póki coś się gdzieś wychyla. Stwórz to krzesło, tak? Jaki brak dowodów? Coś tam mamy. Dobra, on się chyba nie będzie ruszał, mam nadzieję. Niewiele widać w tym wszystkim. Dobra, coś za nim powstało. Dobra, zakładam, że nie będzie się ruszał, ani zmieniał swojej pozycji. Do tej pory tak to przynajmniej działało. Kolego, nie odwracaj się, ja cię proszę. Teraz tak, wzdłuż stołu, czy pod tym czymś, bo tam jest chyba jakby przejście niżej. O właśnie. Ale znowu, o! Zatrzęsło się. No to było dość trudne, żeby ogarnąć, więc chyba schowamy się za kanapą, mam nadzieję przynajmniej cicho. Bach. O! Ktoś jakby tutaj stał i obserwował. Nadal nie widzimy tego miejsca. Odwróć się, kolego. Tamten chyba chodzi tak sobie. Bach, bach, bach.
No way I imagined.
No, no o. No way, no way.
Good one, guys. Guys?
Guys, guys, <laughs> tak. Zaczyna się, guys. Można i tak, nie, guys?
Oddal. Pokaż mapę. No ja nie wiem, czy jest tak dobrze, <laughs> tak. Właśnie podobną sztuczkę chciałem zastosować z tym gościem na dole. Dobra, wracają na swoje pozycje, to jest dobre. Niedobre jest to, że gdzieś tu jest jakiś punkt, który możemy obserwować. Jest tu. Tylko pytanie, czy kumpel, który tu chodzi, nie będzie gdzieś się kręcił w tej okolicy. Chwilę jeszcze poczekamy. I zaraz to zbadamy. Dobra. Dalej chyba nie podejdzie, tak cicho liczę na niego.
Security ID complete. Rose Atkins login now available.
I picked the best man for the job, in and out, so we know that it's done. Then once we've got her, we just sit tight until the payment arrives.
I'm not so sure if it will be that simple. He's paranoid. There's multiple alarm systems, CCTV.
Listen, darling, it's a kidnapping, not rocket surgery. To be honest, I've lost count of how many snatches I've done. All you need to worry your pretty little head about is that the info you've given us is legit. Do you get me?
I assure you my info is legit, Mr. Prado. It's what you're going to do with it that worries me.
Okej, mamy przeskanować dwie części. Czy ta skrzynia nie jest na tyle wysoka, żeby nas ukryć przed ewentualnymi gapiami? Chciałbym zbadać tak to. O, ale nie, zbadać po polsku. Nadal czekam na śmiałków. Dobra, jeden gościu sobie chodzi tam i z powrotem. Nie wiem za bardzo, czym moglibyśmy... Możemy spróbować corner gunem to jeszcze zbadać. On również takie możliwości nam daje, ale chyba za mało. Spróbuję znaleźć jakiś sposób. Tak badam to okolice z bezpiecznego miejsca, ale niewiele chyba jest tu możliwości, żeby coś jeszcze wyciągnąć. Być może ten drugi identyfikator, czy druga część, jest gdzieś na dole. Pierwszy kryje się tutaj, więc wracamy tam. Czy tyle nam wystarczy, czy jednak drugi identyfikator potrzebny?
Okay, let's try this out. Ah, the ID works.
No dobra, a jednak nie był potrzebny drugi. Gra nas oszukała. Czyli wszystko jest gotowe, możemy lecieć.
Mom's right not to trust her. How could you trust her? You weren't a victim. You set this all in motion.
No to ładnie, czyżby pokój Grace? Niestety nie możemy naszych bajerów do skanowania wyciągnąć, ale <laughs> tak, na gadu gadu czemu nie?
Co tam laska? Od kogo? Od Hany. Czytałem te opko, co żeś do mnie wysłała w środę. Zombie nauczyciele kontra wampiro dzieciaki. Toczyłam bekę, Grace. Jestem twoją największą fanką. A teraz gadaj, gdzie możemy się uchlać i urządzić maraton filmowy. Opko, czyli opowiadanie, tak? Tak to rozumiem. Czy jesteśmy w pokoju Grace? No lepiej, żeby nas Ramsey tu nie znalazł. W sumie ile Grace ma lat? Dobra, wyjdziemy stamtąd. Wrażenie, jakbyśmy się już tu kręcili. I znów te kaszuby. O, to w skrócie powiem, co to było. Czyli tak w akademickim skrócie, ponieważ zatrudniono akademickich ekspertów, ktoś to był zainteresowany hipnozą.
Hey Hannah, it's Grace. I'm only home for another few days now, so let's arrange something soon. Oh, and make sure you check out that link I sent you. You'll love it. Anyway, call me back. Bye.
Prawdopodobnie sam Ramsey, który interesował się starymi badaniami CIA, a te polegały na tym, że wykorzystano kilka sekretarek, nie wiem, czy to dość fortunnie brzmi, ale zbadano ich podatność na hipnozę. Czy są w stanie na przykład wykraść tajne dokumenty. Tak samo jedna z nich mogła nawet dokonać zabójstwa. Więc teoretycznie hipnoza działa. Założenie jest tylko takie, że żeby poddać się woli hipnotyzera, trzeba go lubić. Niestety. Więc to nie jest taka prosta sprawa i dość zawodna.
Mom?
O.
Is that you? Dad? Wait. Who are you?
Ale nie jest to niemożliwe. Skądś znamy ten zegar?
What are you doing? No, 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 don't touch me! Take your fucking hands off!
To się robi dziwne. Poznaliśmy sytuację dość dobrze znaną, przynajmniej od strony planowania.
Lenore.
Where were you?
What happened? Are you okay? Where's Grace?
Where were you?
At work, you know that. Where's Grace?
You weren't at work. I called you at work. I called you on your mobile. I even called Rose. Nobody answered.
Lenore, where is she? Where's Grace? Lenore!
She's gone, Robert! She's gone!
Wherever she is, I'll find her. I promise.
You did this, didn't you?
What? How could you even say that?
Your obsessions, Robert. With work, with your technology, with Rose. It's all led us here.
With Rose? Lenore, I have no...
Don't. Just don't.
Hello?
Sorry to call you here, Rob. You weren't answering your mobile.
I can't talk right now. I'll speak to you later.
Is everything okay?
She's gone.
Who's gone? Lenore?
I have to go.
Wyrachowana ta nasza Rose. Wyrachowana.
I understand now. That girl, Grace. That was the girl from the explosion. The girl with the bomb was Grace Ramsey.
Yes, Mr. Black. The girl you failed to save.
And you knew. You put me through all of this to find information that you could have just told me. Or was that not part of my fucking treatment?